Właśnie o tej porze go zabili. Cała łaźnia zaparowała od krwi. Kąpiel w greckim domu bierze się zazwyczaj pod koniec dnia. Odbywa się to w specjalnym pomieszczeniu wyposażonym w kadzie z gładzonego kamienia w kobiecej części domu. Służące polewają kąpiącego gorącą wodą, masują, nacierają oliwą zaprawioną pachnidłem. Jednak tego wieczoru Agamemnon zastaje tam morderców. Po wszystkim wyciągają go na zewnątrz. Jego ciało wleczone jest przez talamos, pokój kobiet. Dalej przez megaron, główną izbę, która otoczona jest kolejnymi pokojami kobiet. Przez prodomos, przedsionek, aż do tolosu. Jest to okrągła, sklepiona budowla, rodzinny grobowiec. Jednak wbrew tradycji na grobie Agamemnona nie pochowano ani jego koni, ani psów, z którymi polował, które lizały mu stopy. Pochowany bez należnej mu czci. Ale jego dzień nadejdzie.